Mieliśmy tego Maciasa zobaczyć, nie?
Znów próbują nas ocenić, a my stoimy w Fendi. U nas wszystko fresh, total black, cola rum. Zwiedzam apartamenty, co żyją tu w weekendy. Znowu pięknie jest, c'est la vie, pełny stół. Ulica wciąga ziomów, są daleko od domu, a ich kobiety tęsknią twardo, nie mówią nikomu. Pieniądze, czyli mula, charakter i postura, bo za nami jest piekło i nie jedna awantura. I marzy nam się Bentley, pistolet robi ratata. Gang shit, a w sercu tylko muzyka. Chce mnie odbić, gdy zbliżam w życiu się do dna. Ciągle głodni, kradniemy sobie rap. Znów próbują nas ocenić, a my stoimy w Fendi. U nas wszystko fresh, total black, cola rum. Zwiedzam apartamenty, co żyją tu w weekendy. Znowu pięknie jest, c'est la vie, pełny stół.
Chcę wszystkie suki w Fendi, ubiorę je od tak. Jak miałbym się przemęczyć, jak zgarniam za to a już zjadłem na tym zęby, co ty mi możesz dać? Banknoty liczę wesce, jak jebany stary dziad. Młoda pyta o te zegarki, młoda się pyta, skąd ja to mam. Kamienie tańczą w rytmie salsy, ona to wrzuca na Instagram. Teraz tej kasy to mam od chuja, kiedyś tej kasy to było brak. Nadal mój wokal osiedlem buja, wszystko inne zabiera czas. C'est la vie, pełen stół, a na blacie leży siano. Tak szybko skończyłem z nią, co się między nami stało. Mała z mam swój lot, nikt by tego nie ogarnął. Wrzucę w Fendi cały blok i tak zawsze będzie mało. Znów próbują nas ocenić, a my stoimy w Fendi. U nas wszystko fresh, total black, cola rum. Zwiedzam apartamenty, co żyją tu w weekendy. Znowu pięknie jest, c'est la vie, pełny stół.
Okej. Fajne. W porządku, ale mnie to nie porywa, imo. Jakoś super. Jak Macias to solo śpiewał, to mi się bardziej <laughs> podobał.